Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Przede wszystkim cofnijmy się i pamiętajmy, że wynik tuningu chipów osiąga się z reguły poprzez zmianę niektórych kalibracji w oprogramowaniu układowym. Podczas chip tuningu rzadko dokonuje się zmian w programie sterującym, wszystkie zmiany dokonywane są w obszarze kalibracji. Dlatego, gdy program ładujący chip tuning odczytuje slash zapisuje oprogramowanie układowe, przede wszystkim powinien być w stanie odczytać slash zapisać obszar kalibracji. Tak też się dzieje. Ale czasami zdarzają się sytuacje, w których bootloader odczytuje tylko kalibrację, a to nie wystarczy. Przykład. Oczywiste jest, że wszystkie odniesienia do poszczególnych kalibracji, a zatem adresy kalibracji, znajdują się w programie sterującym. W związku z tym nie zawsze możliwe jest rozmontowanie firmware'u i zrozumienie przeznaczenia poszczególnych kalibracji, a co za tym idzie wprowadzenie zmian bez programu sterującego, w uproszczeniu, bez pełnego odczytu. W dobie dostępności wszelkiej maści edytorów, gotowych mapek i opisów fabrycznych opisany powyżej sposób stracił nieco na aktualności, ale wciąż zdarzają się sytuacje, które do normalnego działania wymagają pełnego pliku i nie ma innej możliwości. Inny przykład. Bootloader odczytuje slash zapisuje kalibrację, ale nie wie, jak spełnić pewne wymagania dotyczące integralności firmware. Na przykład nie wie, jak ponownie obliczyć sumę kontrolną lub ominąć ochronę podpisu cyfrowego. Można to zrobić zarówno na urządzeniu podczas nagrywania, ale bootloader nie wie, jak to zrobić, jak i mając w ręku pełny plik. Takie sytuacje są niezwykle częste podczas pracy ze złomem, w szczególności chińskie Kesses, Cracked Galettes, Keyless Alex Flashters i inne podobne urządzenia cierpią na problemy z integralnością firmware podczas nagrywania kalibracji, stąd uwals, ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami. Kiedy widzimy, że firmware jest odczytywany i będzie zapisywany przez uszkodzony sprzęt, a nie jest odczytywany w całości, nie jest to pełny flash, bardzo często odmawiamy jego kalibracji. W końcu jeśli dojdzie do awarii, co jest bardzo prawdopodobne, master napisze do nas w pierwszej kolejności. Nawet jeśli zda sobie sprawę, że winny jest sprzęt, którego użył, nadal będzie to bezmyślna strata czasu i nerwów. Nie potrzebujemy tego.
Czy są inne sytuacje, w których odmawiamy przyjęcia zgłoszenia, ponieważ wysypisko nie nadaje się do kalibracji? Właściwie trudno przypomnieć sobie jakąkolwiek inną sytuację. Być może się zdarzają, ale są bardzo rzadkie. Lwia część awarii to zepsute ładowarki i niekompletne lub krzywe wysypiska. Więc używaj dobrego sprzętu, nie bądź leniwy, aby przeczytać program plus kalibrację, a nie tylko kalibrację, zwłaszcza jeśli nie musisz otwierać jednostki sterującej w tym celu. Szanuj nasz czas i naszą pracę i będzie to całkowicie wzajemne. A WordPress komentar Hello World.